Cześć, dzisiaj filmik, jak posprzątać ogród i nie wywalić se przepukliny, nie nabawić się bólu głowy albo bólu plerów. Jak masz dużo takiego towaru, jak jakieś ścinki, gałęzie, konary, pieńki, to pokażę Ci, co ja z tym zrobię, może Ci się spodoba ten sposób. On się nazywa Hugelkultur. No i polega generalnie na tym, żeby to ładnie poukładać, przysypać ziemią i w mojej ocenie jest to alternatywa dla całego dnia spędzonego przy zrębkarce, albo na przykład dla napakowania kilku czy kilkunastu worów na odpady zielone. Ewentualnie jakbyś chciał to wszystko wrzucić w ognicho, a martwiłbyś się, że zjawi się straż miejska czy wiejska i ci wlepią mandat. Także Hugelkultur to jest to, co ja robię. Używam tego do zmiany ukształtowania terenu, bo akurat w tym zakątku, gdzie jestem, to chciałem coś takiego zrobić. Ja to sypię w miarę stromo, biorąc poprawkę, że po latach to siądzie. A jak chcesz w każdym sezonie dosypywać po trochu, po trochu, żeby sobie podnieść teren, to po prostu kawałkami możesz to układać bardziej w poziomie i myślę, że efekt będzie bardzo dobry. Także pokażę Ci z bliska, jak to wygląda w trakcie prac, no i potem pewnie zrobię jakiś update, jak już zakończę i jak wielka górka z tego wyszła. I to jest na tyle. Całą resztę robią siły natury, czyli w założeniu będzie to odtwarzało taki proces rozkładu materii w lesie, tam gdzie drzewo samo się przewróciło. Szacunkowy czas, no zależnie też jakie drzewo jest, czy twarde, czy bardziej miękkie, ale szacunkowy czas rozłożenia tego materiału to jest około 7 lat. Także zapraszam do oglądania. To tak jak wspominałem, jak masz taką hałdę ścinków w ogrodzie, albo jeszcze większą, jeszcze się szykuje więcej tego, bo to jest początek sezonu na przycinki. Jeśli masz coś takiego, albo będziesz miał, bo zabierasz się do przycinania, to pokażę Ci moją metodę, jak ja to zagospodarowuję. Może się coś do czegoś przyda, albo sobie obejrzysz filmik i sobie przy tym odpoczniesz po prostu. Zapraszam do oglądania. Dobra, to teraz trochę wyjaśnienia. Hugelkultur, to po co się to w ogóle robi. Ja na przykład tutaj mam świerki i dosadzam rośliny, które, no po prostu chcę mieć tutaj więcej drzewek i chcę mieć takie miejsce, gdzie będą rosły rośliny bardziej takie, które lubią cień i wilgoć. I użyłem tej techniki, żeby tutaj podnieść trochę teren. Mam nadzieję, że to dobrze widać. To robiłem na szybko i jest takie jeszcze niezbyt stabilne. A tutaj Nawrzucałem właśnie takich kawałków obciętych jakichś tujek, no, świerki tu są, sosny, tujki, to co. Okazało się, że mam dużo tego materiału. I jeszcze jedną rzecz, że jak teraz to będę układał, to tutaj na przykład te gałęzie sterczą do góry, nie? Więc jakby ja nie będę się specjalnie w to zagłębiał, ale żeby to nie sprężynowało, żeby było bardziej stabilne, to takie rzeczy poobcinam. I wtedy to się porozkłada bardziej na płask i przesypię warstwą ziemi i kolejne, i kolejne gałęzie i warstwa ziemi. I w ten sposób można uzyskać taką różnicę terenu. Może spróbuję to nagrać, nie wiem, czy będzie lepiej wyglądało, jak będzie w moim cieniu, to czy nie. Dobra, tu jest taka górka. O, tu jest taka górka. Ta, co pierwszą usypałem. A tutaj zobacz, sobie schodzisz w dół, w dół, w dół. No to samosiejka dębu, którą się wykorzysta na bonsai i paprocie, które wolą, jak jest wilgotno. Więc tutaj robię zagłębienie. Tu robię zagłębienie i wykorzystuję te pieńki, bo tam poszły nawet pieńki, takie berberysy, karpy całe z cierniami, których no nie chciałbyś może zrębkować, albo nie chciałbyś kompostować i potem kłuć się tymi kolcami, to ja to wykorzystałem. O, zaraz się zaczepiłem coś. To ja to wykorzystałem i tu uformowałem. To jest pierwsza górka, taka jak mówiłem, trochę mniej stabilna, ale to osiądzie z czasem, nie? A tu się okazało, że mam dużo więcej towaru niż mi się wydawało. I tutaj nasypałem tego, będę przycinał te gałązki sterczące w górę, tak jak mówiłem. O, zobacz, wszystko z takimi jakimiś nieudanymi drzewkami, korzenie, karpy. Tutaj chyba widać kawałek tego berberysu, to będzie jeszcze bardziej przysypane. Cała taka karpa z takimi dosyć grubymi właśnie badylami sterczącymi i to sobie potem przysypuję. No a tutaj jeszcze jedno ujęcie w sumie na to samo miejsce z tymi berberysami i takimi grubszymi rzeczami. Jak widzisz, nie przesypałem tego jakoś tak bardzo fanatycznie. Są tutaj takie przestrzenie i no też myślę, że to spełni jakąś taką pożyteczną rolę, że na przykład jakieś tam zwierzaki, może nawet jeże, jak będzie więcej tych gałęzi i liści, sobie przezimują tutaj. O, nie wiem, czy to widzisz, zobacz, tu jest jakaś taka jamka powstała.
Jeszcze tu spróbuję podjechać, bo o, widzisz? Tu też jest taka jama tam w środku. Także to sobie posypię z wierzchu ziemią, tak żeby to nadać, to sobie posypię z wierzchu ziemią, żeby nadać jakąś strukturę, ale mówię, nie będę tego uklepywał, nie będę tego ugniatał. Jak coś się zagnieździ, to niech sobie w tym moim mini lasku mieszka i niech se przezimuje. O, a potem to będzie po prostu taka fajna górka. Nawet wrzuciłem takie rzeczy, słuchaj, zobaczę, czy to tutaj widać. Może to przerzucę. O, jakąś taką deskę, nie, spróchniałą. Być może ona pochodzi z jakiejś starej palety. Gdybym chciał stosować tą technikę pod zagon z warzywami, to bym się pewnie upewnił, że ta paleta nie była czymś impregnowana i nie zatruje się tym, ale ponieważ to już jest takie zleżałe i spróchniałe drewno, no to myślę, że jeśli był impregnat, to on już od dawna nie działa i już pewnie się wypłukał tak czy inaczej. No i tutaj nie będzie nic do jedzenia, nie? Także tam w lesie może sobie to, myślę, spokojnie leżeć i dokonać żywota i może jakieś jeszcze żyjątka się na tym posilą. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Ci się spodobał, że dobrze spędziłeś czas. A jeśli tej metody nie wykorzystasz, to mam nadzieję, że zainspiruje Cię ona do znalezienia własnych pomysłów na urządzanie i sprzątanie ogrodu albo na spędzanie wolnego czasu. Jeszcze raz wielkie dzięki, do następnego razu, hej.